Przez ostatnie dekady Polska poczyniła znaczący postęp gospodarczy. Uzyskana mocna pozycja konkurencyjna Polski, oparta na niskich kosztach, musi zmieniać się w kierunku konkurencyjności opartej na kompetencjach i wiedzy. Równocześnie znacząca dynamika gospodarcza, w tym w szczególności biznesowa niepewność, wymaga, aby zwiększyć elastyczność organizacji, umiejętność takiego manewrowania na rynku, które pozwoli wykorzystać szanse i zarządzić ryzykami. Nastąpiły zmiany w świadomości i oczekiwaniach w stosunku do, do pracodawców, które uwydatniły potrzebę partnerskich relacji. Rozwiązanie oparte na przepisach Kodeksu pracy, a polegające na współdzieleniu pracownika, współdzieleniu na umowie o pracę, daje pracodawcy możliwość utrzymania relacji z cennym pracownikiem i współdzielenia go z innym pracodawcą na podstawie trójstronnego porozumienia. Współdzielenie na umowę o pracę może mieć zastosowanie w sytuacji wahań koniunkturalnych, sezonowości, a nawet potrzeb rozwojowych pracowników. To, co najważniejsze, to fakt, że współdzielenie na umowę o pracę stwarza korzyści nie tylko dla pracodawcy, ale przede wszystkim dla pracownika. Nowy rynek pracy przyszłości wymaga od pracodawców większej elastyczności, otwartości i zaufania. Przy czym to zwiększenie elastyczności możliwe jest w oparciu na przepisach prawa pracy, co w rezultacie koncentruje się na budowaniu długoterminowych relacji na linii pracownik-pracodawca, dzięki czemu wzmacnia wizerunek odpowiedzialnego pracodawcy. Proces współdzielenia na umowę o pracę wymaga zaufania i otwartości na nowe. Wierzymy, że najlepszy sposób, by przewidzieć przyszłość, to tworzyć ją, dlatego zapraszamy do zapoznania się z założeniami tego rozwiązania. Wszystkie informacje na temat nowej formy zatrudnienia w formule współdzielenia na umowę o pracę znajdziesz w e-booku dostępnym w zakładce Baza Wiedzy, pliki do pobrania na naszej stronie internetowej. Pamiętaj również o zapisie do newslettera, aby być na bieżąco z wydarzeniami, które przygotowujemy.